Ponieważ jest jeszcze widno, więc dzień dobry Państwu i mam nadzieję, że za dnia stąd wyjdziemy. Chociaż organizatorzy dbają o to, żeby nie tylko po Państwa stronie było coraz więcej osób, ale jak widać po naszej stronie w tym roku są już cztery osoby. Jak tak dalej pójdzie, to sala się podzieli na pół i wtedy dopiero będziemy siedzieli bardzo długo. Tadeusz mówił bardzo ciekawie, jak zwykle, same bardzo dobre rzeczy, ale prawie połowę czasu już nam zajął, więc my się musimy ścieśniać.
Przepraszam bardzo, powiedział ten, który mówi krótko zawsze.
Mówiąc, mówiąc o Witoldzie Pileckim, szczególnie w ostatnich latach, nieodłącznie z tą postacią kojarzy nam się słowo bohater i na ogół tak jest określany. To jest bardzo prawidłowe określenie. To był, jest i będzie polski bohater. Po tym wszystkim, co zrobił, po jego przepięknym życiorysie, po jego działalności, po cenie, jaką zapłacił, niewątpliwie tak jest. I należy pamiętać, że bohater to nie jest osoba, którą się ustanawia, narzuca z góry, tak jak było po czterdziestym czwartym roku przez czterdzieści pięć lat, że bohaterów nam wyznaczano, stawiano im pomniki, robiono ku ich czci akademię, fałszowano wszystko, co tylko możliwe. Najgorsze jest to, że po tych kilkudziesięciu latach, przez następne prawie trzydzieści lat, osoby wychowane w tamtej atmosferze, w tamtych warunkach, wiele z tych rzeczy przyjęły do siebie, nasiąknęły jak gąbka i dzisiaj to wszystko im się miesza w głowie. To, co się dzieje obecnie z Witoldem Pileckim, jest bardzo pozytywne, dlatego że im młodsze pokolenie, to mniej skażone przeszłością, tym więcej o nim wie. Ale gdybyśmy tak zrobili sondę na sali, kto z Państwa czytał raporty Witolda Pileckiego, kto zna kontekst tego wszystkiego, kto wszystko stara się to zrozumieć, to okazałoby się, że my wiemy mało. To jest wiedza powierzchowna. Wiemy o nim podstawowe rzeczy, natomiast tego wszystkiego, co jest z nim związane, nie bylibyśmy w stanie opowiedzieć. I on będzie wtedy dopiero w pełni naszym bohaterem, jeśli my to, co on nam zostawił, to, co napisał w tych raportach, jeśli poznamy, zrozumiemy i będziemy w stanie na podstawie tego, co on zostawił, jego przeżyć, jego raportów, bronić jego, jego środowiska, które jest cały czas przecież atakowane, ale także szerzej, bronić Polski, bronić nas przed tym, co się dzieje w świecie. Szczególnie w ostatnich latach to narasta. Ta histeria, która jest w wiadomej gazecie, która dotyczy takich spraw jak Jedwabne czy Kielce, mówi nam, że nie wolno badać, że wszystko już powiedziane, że przyjechał człowiek, który miał objawienie, nazywa się Jan Tomasz Gross, który ma tu swoich wyznawców, czyli swoją szkółkę objawieniową i oni już wszystko załatwili. W związku z tym badać nie wolno. Każdy, kto bada, ten się odchyla. Czyli jak to tak naprawdę jest? Czy my jesteśmy wolni?
Czy mamy wolność przekonań, czy mamy wolność słowa? Jak można nie kwestionować tego, co ustalono wcześniej? Nie mówię w tych sprawach. Jaki byłby postęp w tym dobrym pojęciu w świecie, gdyby nie znaleźli się ludzie, którzy zaczynają coś od nowa, coś, co wydawało się, że jest znane, całkowicie już przetrawione, a oni znajdują nowe rzeczy. I często jest to wiedza, która część wiedzy poprzedników przewraca do góry nogami. To jest naturalne. Tak powinno być. Czyli nauka, to co Marek Chodakiewicz zawsze podkreśla, a szczególnie mnie pilnuje, żeby czytać, uczyć, sprawdzać, weryfikować, nie mówić nic, co byłoby pustosłowiem. Tak powinno być z Witoldem Pileckim. Musimy mieć wiedzę o nim, ale wiedzę konkretną, czyli wiedzieć, co tak naprawdę sobą przedstawiał i dlaczego on jest naszym bohaterem. Czy można nam bohaterów narzucić? Jeśli to byłaby elementarna polityka państwa, że z dnia na dzień wprowadzono by tę postać do szkół, nakazano dzieciom deklamować wierszyki, stawiać, stawiać gdzieś tam pierwsze kroki w szkole od razu przy pomniku, te dzieci by nic nie wiedziały, to byłby przymus, to byłoby nieprawdziwe i te dzieci by tego instynktownie nie przyjmowały. Ja się z tego cieszę, że tego przymusu nie ma, że w ostatnich latach tego nie było i mam nadzieję, że nie będzie, że my sami oddolnie chcemy takich bohaterów. Chcemy ich poznać, chcemy ich propagować, dlatego że to są nasi bohaterowie i takimi oczywiście zostaną. Mamy w tych sprawach dwoistość. Mamy nasze elity, właściwie mieliśmy, bo one zostały wytępione, wymordowane, rozpędzone po świecie, które były prawdziwe. To były elity samoistne. Z pokolenia na pokolenie do tych, do tych elit przybywały jakieś nowe sylwetki, nowe postaci. Było ich coraz więcej. Na tym polega rozwój społeczeństwa. Naród, który traci elity, przestaje być narodem. Staje się bierną masą, która można przeganiać we wszystkie strony, tak jak to robi góral z owcami. Raz na tą halę, raz na tamtą. Owce pójdą, bo muszą, bo nie rozumują. I z tym mieliśmy przez długi czas do czynienia w Polsce. Ludzie się przyzwyczaili, że ktoś za nas decyduje, że ktoś za nas nam stworzy takie sylwetki, że nam takich ludzi pokaże. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym formalnie takiego przymusu nie było. Już mieliśmy możliwość wyboru. Ale to nie do końca, dlatego że siły ustanowione w tym szerokim zakresie, czyli różnego rodzaju instytucje krajowe, międzynarodowe, środowiska, postaci, które dbają o to, żeby to ich narracja była na górze, żeby wszelką inną zwalczać, dbają też o to, Kto ma być naszym bohaterem? Czy bohaterem ma być szeregowy członek Solidarności, który był bity, prześladowany, dzisiaj żyje w nędzy, ale przedtem drukował, nosił ulotki, był na demonstracjach, zapłacił za to zdrowiem? Czy dzisiaj bohaterem jest Bolek Wałęsa z milionami na koncie? Czy bohaterem jest Henia Krzywonos, bo ją jakaś twu telewizja pokazuje w kółko i mówi, że tak, ona jest najważniejsza. Na przykład nie pani Anna Walentynowicz, która przecież praktycznie nigdzie nie była i nic nie robiła. Ludzie w tym się wszystkim gubią, przestają rozumieć. Nie mają własnego pionu, nie mają wzorca, do którego można odnieść, nie wytworzą sami z siebie nowych elit. Musimy się bardzo intensywnie uczyć. Ten przymus jest obecnie pośredni. Pośredni w ten sposób, tak jak mówił Tadeusz Płużański, że nie można zwalczyć Witolda Pileckiego wprost. Jego się nie da zabić już drugi raz. To już zrobiono. Ale on w jakiś sposób żyje. Żyje w naszej świadomości. Coraz więcej osób jest w tą orbitę wciągniętych. W szkole trudno byłoby dzisiaj znaleźć wśród młodzieży gimnazjalnej, a szczególnie licealnej, osoby, które by nic nie wiedziały o, o Pileckim, o Ince, o Łupaszce, ale w pokoleniu moim, trochę starszym, ale także sporo młodszym, te postaci nie istnieją. Ci ludzie nic nie wiedzą. W dodatku ich to w ogóle nie obchodzi. Czyli musi upłynąć jakiś czas, zanim zaczniemy wracać do normalności. Bo ten powrót jest. Najważniejsze jest to, że nie jest to powrót sterowany, nie jest to powrót narzucony. Nie zaczynamy tego w szkole, nie zaczynamy tego wszędzie na zewnątrz, że ktoś nam każe, bo wtedy instynktownie byśmy to odrzucali. I wtedy Witold Pilecki, gdyby był tak narzucany nachalnie, nie byłby taką postacią, mimo tych samych zasług, takiej samej przeszłości. I tu warto się zastanowić, jak ten mechanizm działa. Jak się przeciwstawia inne osoby Witoldowi Pileckiemu, którego początkowo nie było wcale, a później przykrywano tę jego działalność, jego osiągnięcia innymi osobami, też wybitnymi, też zasłużonymi, które są bezkarnie traktowane źle, nawet obelżywie, szczególnie w internecie. Ludzie myślą, że anonimowo to można. To są przykłady Jana Karskiego czy Władysława Bartoszewskiego. To nie byli przeciętni ludzie. Ludzie naprawdę z zasługami i ich losy też są godne uwagi. Ale ci ludzie nie byli na miarę Witolda Pileckiego. Jan Karski, który jest pokazywany jako bohater całemu światu od bardzo dawna, szczególnie tam po drugiej stronie, nie był w obozie koncentracyjnym. Nie poszedł tam na dwa i pół roku, nie zobaczył, jak to wszystko działa i nie opisał tego. On wiedzę gromadził, pośrednią, I dokonał czynu niezwykłego. Próbował przekonać Zachód do tego, co się dzieje w Polsce. Ale to jest postać dzisiaj pomnikowa. Fundacje, nagrody, różnego rodzaju wydarzenia związane z tym nazwiskiem są od bardzo wielu lat. Natomiast Pilecki bardzo powoli do tej świadomości na Zachodzie się przebija. Dzięki temu, że napisał te raporty, że je sporządził, tak obszerne, tak szczegółowe, możemy walczyć o miejsce w świecie dla naszego bohatera, bo to jest bohater nie tylko Polski i nie tylko Europy. On nie ma odpowiednika w tamtych czasach w całym świecie. Nie było kogoś tak niezwykłego jak on. W związku z tym to miejsce dla niego ma być nie na pomniku. On ma być w nas. My coś z tego, co on po sobie zostawił, musimy przyjąć jako swoje. I walczyć o jego dobre imię, żeby nie było tak, jak właśnie profesor Andrzej Romanowski potrafił napisać paszkwil, bo to nie jest tekst popularno-naukowy, jak go łagodnie potraktował Tadeusz Płużański. To był paszkwil, człowiek, który zaczyna, a jest profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Historykiem nie jestem i akt nie czytałem, ale i później sobie można po Witoldzie Pileckim używać, czyli wypisywać rzeczy, do których nie był uprawniony. Gdyby zbadał, gdyby coś takiego znalazł, gdyby pokazał, gdyby udowodnił, miałby rację. Musielibyśmy się z tym pogodzić. Tylko ta druga strona nie chce badać, nie chce sprawdzać. Chce nam tę historię narzucić z góry, gotową do przyjęcia. Tak jak jest z Władysławem Bartoszewskim. To był bardzo inteligentny człowiek, nieprzeciętny. Zaniedbał pewnych rzeczy w swoim życiu, później się wstydził, w związku z tym w jakiś sposób uzurpował sobie tytuły naukowe. Zupełnie niepotrzebnie. On bez tytułu profesor byłby tym samym Władysławem Bartoszewskim. Gdyby nie ugrzązł po uszy, czy jeszcze wyżej w polityce bieżącej w ostatnich latach, gdyby nie odnosił się do swoich domniemanych czy wymyślonych przeciwników, czyli ludzi inaczej myślących, inaczej głosujących obelżywie, jego miejsce w tym panteonie byłoby normalne. Ale on poszedł w stronę, do której nie miał prawa. Poszedł w stronę negowania tego, co było naokoło niego. I jego wystąpienie, które nie miało mocy sprawczej na szczęście wobec prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który pytał kapitułę Orderu Orła Białego, czy zgadzają się z tym, żeby pośmiertnie odznaczyć Witolda Pileckiego Orderem Orła Białego. I Władysław Bartoszewski nie zgodził się. Zajął stanowisko przeciwne. Z bardzo specyficznego powodu. Uznał, że osobom zmarłym nie można robić takich wyróżnień, bo tama się otworzy i będzie tych odznaczeń dużo. To jest nieprawdziwe. Po pierwsze, ten order został ustanowiony Dopiero po zmianach po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Była bardzo długa przerwa. Przed Witoldem Pileckim tych odznaczeń dla osób, które nie żyły, było bardzo dużo. Może nawet kilkadziesiąt, nie wiem, nie jestem w stanie policzyć, ale kilkanaście na pewno. Dlaczego w takim razie protest przeciwko temu, żeby odznaczyć Witolda Pileckiego? Czy on na to nie zasłużył? Bo gdyby żył, prawdopodobnie tych kontrowersji by nie było. Skoro nie żyje, a my dostaliśmy, to może by tak jemu nie dać. Nie będzie wtedy tak ciasno wśród tych odznaczonych. To nie była postawa godna szacunku. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby wyraził zgodę. Powinien to zrobić. I wreszcie wszystko to, co jest związane z jego życiorysem, z jego działalnością, było poprawiane, doprawiane, dopisywane zupełnie niepotrzebnie. Mówię, człowiek bardzo inteligentny, miał swoje zasługi. Przepięknie się spisał w więzieniu, także w okresie po wyjściu z więzienia. Coś go jednak później skłoniło, żeby iść w dziedzinę, która, jak mi się wydaje, zabrała mu dużą część tego, co mu się autentycznie należy. Stąd ta internetowa nienawiść, to wymyślanie rzeczy haniebnych, że siostra była w gestapo, czy kochanką gestapowca, że cała rodzina była konfidentami, że on był konfidentem w obozie. Tak moglibyśmy powiedzieć, gdybyśmy mieli niezbite, stuprocentowe dowody. Ale z drugiej strony powiększanie roli Władysława Bartoszewskiego w Auschwitz prowadzi do takich skutków, że ta tama pęka. Władysław Bartoszewski praktycznie w tym samym czasie, tym samym transportem pojechał do Auschwitz. Był tam nieco ponad pół roku. Pierwsze dwa miesiące w obozie i to był okres, kiedy ten obóz zaczynał funkcjonować. To jeszcze nie było tego masowego, wielkiego ludobójstwa. Nie było zagłady. Cztery miesiące z tego nieco ponad półrocznego pobytu Władysław Bartoszewski spędził w szpitalu więziennym. To nie był taki szpital jak w czterdziestym czwartym roku. To był czterdziesty, czterdziesty pierwszy, początek czterdziestego pierwszego roku. Jeszcze w miarę porównywalnie zupełnie inaczej. I on nie mógł poznać całej prawdy o obozie, bo on po tym obozie nie chodził. On nie widział, jak ten obóz funkcjonuje. A później delikatnie zaczęło być takie spychanie tej narracji, że właściwie jedynym człowiekiem z Auschwitz godnym uwagi jest Władysław Bartoszewski. Do tego doszła sprawa raportów. Nie wiem, która wersja jest prawdziwa. On raz twierdził, że napisał, drugi raz, że opowiadał Hannie Czaki, która spisywała, później to wydała, że to jest de facto jego życiorys. Przypuszczam, że nie. I robił to zupełnie niepotrzebnie. Nikt by mu z tych jego zasług niczego nie ujął, gdyby od początku do końca trzymał poziom. Czyli tak jak mówiło się kiedyś po warszawsku, trzymał fason. Gdyby mówił prawdę Walczył o prawdę dla innych, nie przekraczał pewnych ram. Raporty Witolda Pileckiego nie są porównywalne z jakimikolwiek przeżyciami, opowieściami jakiegokolwiek później więźnia. Dlatego, że Pilecki poszedł tam dobrowolnie i poszedł właśnie po to, żeby zobaczyć, żeby poznać prawdę, poznać niemiecką maszynę, fabrykę śmierci. Poznał i ją opisał. I to jest jego największa z tamtego okresu zasługa. Następny element przeciwstawny w tych dwóch życiorysach to próba przykrywania wielkości bohatera, czyli Witolda Pileckiego, Władysławem Bartoszewskim. Znowu to jest powstanie warszawskie. Jeden i drugi był w tym czasie w Warszawie. Jeden walczył, był dowódcą kompanii w zgrupowaniu Chrobry dwa, od początku do końca na polu walki. W dodatku na placówce, która nie oddała nawet fragmentu Niemcom. Oni kapitulowali w tym miejscu, które zajęli na początku powstania. Władysław Bartoszewski miał inną rolę. Był bardzo młodym człowiekiem. Nie wiem, czy on był w strukturze wojskowej. Na pewno był w F O P-ie, na pewno był przy Żegocie. Natomiast nie wiem nic o jego wyczynach wojskowych, ale na tablicy, którą postawiono mu za życia, jest informacja, że w Warszawie na Marszałkowskiej sześćdziesiąt dwa, w tym miejscu podczas Powstania Warszawskiego mieściła się redakcja i w jej składzie był Władysław Bartoszewski. Ja bym się na jego miejscu nie odważył, żeby wyrazić zgodę, a przypuszczam, że pytano. Jedyny żyjący powstaniec, który dostał tablicę w Warszawie poświęconej właśnie jemu. I z tym się wiążą też takie historie, które czasami opowiadam, że bardzo leciwe panie, szczególnie na początku, gdy ta tablica się pojawiła, gdy tam była taka półeczka jeszcze na kwiaty i na znicze, przynosiły kwiaty i paliły znicze i mówiły, że właśnie tym osobom z powstania. Ja mówiłem, przecież on jeszcze żyje. Co pan? Kto? Ja mówię, no ten z telewizji, niech pani obejrzy. Władysław Bartoszewski. Jedna z takich pań, jak to usłyszała, zabrała znicz, zabrała kwiatki, mówi do mnie, idź pan w cholerę. A co ja byłem winny? Przecież to nie ja byłem winny. Ja jej tylko to wytłumaczyłem. Po co? Następna sytuacja to jest ekspozycja w Muzeum Powstania Warszawskiego. Przez pierwsze lata było miejsce szczególnie wyeksponowane, gdzie było upamiętnionych trzech powstańców warszawskich. Witold, Witold, Witold Pilecki, Jan Nowak-Jeziorański i Władysław Bartoszewski. Trzej najważniejsi.
Witold Pilecki od początku do końca walczy z bronią w ręku. Jan Nowak-Jeziorański, kurier z Londynu, jest w sztabie, w dowództwie A K, ale on udziału w walkach nie bierze, przynajmniej nic o tym nie wiem. Natomiast Władysław Bartoszewski jest na peryferiach powstania. Jest powstańcem i nie wolno mu tego odbierać, ale to nie jest postać równoznaczna z Witoldem Pileckim w powstaniu. I teraz proszę popatrzeć na odznaczenia i na awanse, jakie ci ludzie dostawali. To jest właśnie ta próba pośrednia już teraz przykrywania działalności, przykrywania postaci Witolda Pileckiego. Nie możemy go zwalczyć całkiem, nie możemy go wam już zabrać, nie możemy o nim nie mówić, ale możemy w takim razie na jego tle pokazywać innych, równie albo może ważniejszych. Władysław Bartoszewski miał szczęście. Szczęście, że tak długo żył, ale z drugiej strony to było także nieszczęście, bo musiał na siebie wziąć ten ciężar. Musiał się z tym w jakiś sposób pogodzić, bo on nie walczył z tą legendą, która nie do końca była prawdziwa. Zachowała się rzecz specyficzna z okresu okupacji. Całościowy raport Witolda Bieńkowskiego, pseudonim Węcki, z delegatury rządu na kraj, o Radzie Pomocy Żydom. Opis struktury, działalności, dokonań. W tym raporcie człowieka, który znał wszystkich działaczy Żegoty, znał cały zakres Żegoty. Tam są często rzeczy dla nas nieprzyjemne. To jest raport szczery, prawdziwy aż do bólu. Tam Władysław Bartoszewski jest wymieniony raz, praktycznie jako goniec, bo co dwudziestoletni człowiek mógł w Żegocie robić. Nad nim byli ludzie o pokolenie starsi, ludzie, którzy mieli doświadczenie, mieli szerokie kontakty, zupełnie inne możliwości. Każdy w takiej strukturze był potrzebny, jako trybik. Ta struktura chodziła dlatego, że byli też także tacy ludzie jak Władysław Bartoszewski. Ale proszę poszukać w tej chwili, jaka jest opowieść. To jest jedna z głównych postaci Żegoty. Kilkunastu bardzo ważnych działaczy Żegoty praktycznie nie ma w naszej świadomości. My o swoich bohaterów musimy zadbać sami. Nie dajmy sobie narzucać tej narracji. Nie dajmy sobie opowiadać rzeczy, które nie do końca są prawdziwe, ale przede wszystkim uczmy się sami. Jeśli z czymś się spotykamy, z jakąś wiedzą całkowicie nową, ktoś wyskakuje z jakimiś sensacjami, nie powtarzajmy tego bezwiednie. Często się nam to podoba, ładnie brzmi, ale czy to jest prawda? Czy mamy prawo kogoś krytykować albo kogoś wywyższać na tle innych? Czy mamy odpowiednią wiedzę? Bo jeśli kierujemy się tylko emocjami i kierujemy się tym, że ktoś starszy i mądrzejszy od nas opowiada i mówi, to niekoniecznie tak musi być.
Nasi bohaterowie muszą być prawdziwi. Trzeba obedrzeć legendę polskiego podziemia z rzeczy przypadkowych, z rzeczy doklejonych, z rzeczy, które przez te kilkadziesiąt lat zostały przypięte do tej legendy i ciągną tych ludzi w dół. Przykładem może być ostatnia afera, tak to można nazwać, z generałem Ścibor-Rylskim, prawda? dziewięćdziesięciodziewięcioletni człowiek. Instytut Pamięci Narodowej chce go teraz ciągać gdzieś po sądach, lustrować, robić mu krzywdę. Ja rozumiem, że jego otoczenie, jego środowisko występuje w jego obronie. Były wystąpienia, że on był oddelegowany, spełniał specjalne zadania wywiadowcze w bezpiece. Może, tylko to trzeba udowodnić, ale jeśli w jego obronie występuje człowiek, który jest jego zastępcą, który podczas powstania miał lat piętnaście, czyli w czterdziestym piątym roku miał lat szesnaście, co on może wiedzieć o jakiejkolwiek działalności wywiadowczej z tamtego okresu, jeśli później ta wiedza nigdy nie wypłynęła? Jeśli ten powstaniec, który też występuje przed szereg i ma reprezentować środowisko, był odznaczony Krzyżem Walecznych za powstanie. Ale kiedy? Po powstaniu. Nie rok, nie dwa, nie trzy, nie w Londynie, tylko w Warszawie, w czasie trwania tak zwanej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Nominację do Krzyża Walecznych i wręczył mu legitymację z własnoręcznym podpisem sowiecki generał związany z G R U Aleksander Zawadzki, przewodniczący Rady Państwa P R L. Komu komuniści w pięćdziesiątym dziewiątym roku nadawali takie odznaczenia? Krzyże bojowe za powstanie warszawskie, które w całości przecież zwalczali. Powstańców nienawidzili, bo powstanie słusznie w ich pojęciu skierowane było przeciwko Związkowi Sowieckiemu, przeciwko nowej okupacji komunistycznej. Bez takiej wiedzy, bez wgłębiania się w to wszystko, nie damy sobie rady. A to jest łatwe. Naprawdę warto spróbować, zacząć się uczyć. Marek Chodakiewicz zachęca, a ja za nim powtarzam. Dziękuję.